Cześć, ja jestem Dante i dzisiaj chciałbym zaprezentować dość ciekawego moda, który się nazywa Miners Haven. Modyfikacja dodaje nam portal z kwarcu, musi być kwarcowy, oraz paręnaście nowych rud, takich jak boksyt, chrom, fluorite, ore, coś tam, lead, ołów, srebro, będę mówił po prostu, kopę, miedź, cyna, platyn i gipsum, to nie wiem, gips, nie wiem, o co chodzi. Te rudy wyglądają tak: boksyt, chrom, fluoryt, to nie wiem, ołów, srebro, miedź, cyna, platynum i ten gips, czy tam coś. Oczywiście modyfikacja dodaje nam także sztaby, bloki, narzędzia. Coś tych narzędzi jest chyba. Wszystko jest trochę jak na lekarstwo, ale dobra. Więc pragnę zauważyć, że silver wygląda trochę jak tin z Industriala, ale dobra. Dobra. Z tym się nie martwcie, to jest na 1.6.2, ja tylko sprawdzam, czy działa. <clears throat> Tymi pięcioma też się nie martwcie. Dobra, ja pokazuję tylko na górę. Dobra. Oczywiście. Nie zapominajmy, że ten portal trzeba też jakoś odpalić, żeby, no dobra, już normalnym, kuźwa, nie to. Normalną zapalniczką go nie odpalimy. Nie cholera, nie da się. Tak samo jak portal do Eteru też nie odpalimy. Znaczy tak jak portal do Eteru też się nie da odpalić. Tutaj trzeba zrobić coś takiego. Trzeba wykopać dwa żelaza, jeden diament oraz jedną zapalniczkę i dostajemy portal Igniter. To jest jak zwykła zapalniczka, tylko że pali biały ogień. O, nie widzę tego buga za teraz. Dobra. <clears throat> Dobra, odpalamy nasz portal. Wbijamy. No i portal przeteleportowuje nas do podobnego biomu co Nether, tylko że no, z kamienia i rud. Na tym biomie możemy znaleźć wszystkie niniejszym wymienione rudy oraz wszystkie ogólne rudy w Minecrafcie, typu złoto, węgiel. Jeśli miałem tę rudę. No nie chciałem budować, to żebyście wiedzieli, że to są diamenty.
Dużo tutaj tego można znaleźć. A także, no wiecie, wszystkie te rudy normalne minecraftowe. Wszystkie te minecraftowe i te modowane rudy, co jest no bardzo praktyczne. No tylko, że też się trzeba trochę namęczyć, żeby się dostać tutaj. Chyba, że znacie jakiś inny sposób po zabudowaniu tego portalu. No i to jest chyba wszystko. Jeszcze nie sprawdziłem. Nie mogę powiedzieć dokładnie raczej ile, co, jak szybko, co jest szybsze, co jest najlepszym itemem, a co najgorszym, ponieważ no, nie wiem za bardzo. Nie wiem, tego jeszcze moda nie ogarnąłem. Nawet nie wiedziałem, jak skraftować ten igniter. Dopiero po zobaczyłem na kratku, gdzie się dowiedziałem, bo na obrazie, na zdjęciu z opisem była inna tekstura. Nie pomylcie się, bo to wygląda na to zielone złoże. <clears throat> No to zielone wygląda na to na diamenty, więc no łatwo się pomylić. Tak więc no diamenty chyba jedynie możecie znaleźć tutaj najczęściej, tylko no z tą różnicą, że tutaj musicie już zejść też głęboko, mianowicie na ile kratek, ile kratek, ile kratek, ile, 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 nie wiem ile, bo nie patrzyłem jeszcze. Znajdę te rudy diamentów, to się dowiem. Bo dopiero po niej będę mógł określić gdzie. Znaczy jak trzeba być głęboko. Ale tak samo redstone możemy tutaj znaleźć. No to wszystko to tak jak mówiłem, wymienione rudy. Można łatwo sobie znaleźć, nie trzeba się męczyć z szukaniem w prawdziwym świecie, skoro możecie sobie po prostu tylko jeden diament wykopać i skraftować tę zapalniczkę plus jeszcze kwarcowy portal i po sprawie. To jest na poziomie 15, no, na 15 gdzieś tak około 15 poziomie. Modyfikacja jest na wersji Minecraft 1.6.2. No i to chyba wszystko. Tak samo też gravel można tu łatwo spotkać, tak jak w Netherze. Chyba to właściwie był Nether. Oczywiście zanim twórca tego moda się za to zabrał. Bo widzę tylko tyle, że nie jest lawy, ale wszystko tak samo jest zbudowane, tak jak w Netherze było. Praktycznie wszystko. Też jest dużo tych właśnie skałek, no dużo takich wysp i w ogóle. No dobra, oczywiście no... <clears throat> Przepraszam. Jest jeszcze tylko taki mini, mini drobny szczególik z tym modem. Osoby, które po prostu mają tak słabe komputery, że muszą, znaczy po prostu nie to, że słabe komputery, tylko po prostu osoby, które muszą grać na niewielkiej, to nie polecam tego moda.
Bo to był, nie wiem, innego koloru mgła, no to jeszcze by się dało, ale no jeżeli to jest takiego koloru mgła, no to ja dosłownie nie widzę, gdzie ja idę. Nie mam bladego pojęcia, gdzie ja mam iść. Tylko czekam, aż mi Herobrine wyskoczy na ekran. Z takim surprise motherfucker i koniec. Rage quit byłby. No dobra, znalazłem portal. No i to wszystko z tej modyfikacji. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Zachęcam do komentowania i lajkowania. No i napiszcie też oczywiście w komentarzach, co sądzicie o tej modyfikacji. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Ja byłem Dante i do następnego odcinka. Pa!